Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik. Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałem Wam przedstawić długo wyczekiwaną przez niektórych z Was recenzję MacBooka Air trzynastocalowego. Zanim jednak przejdę do omówienia samego MacBooka Air, chciałbym Was gorąco zachęcić do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi nowymi filmami. Natomiast teraz możemy się zabrać za omówienie wyglądu, designu tego komputera. Waga tego komputera to nieco ponad jeden przecinek trzy kilograma. Kiedyś to było zaskakująco naprawdę mało, natomiast teraz, teraz ten wynik można powiedzieć jest taki przeciętny. Z racji tego, że na rynku znajdziemy już komputery, które są o wiele lżejsze, jak choćby MacBook z oferty Apple. Mamy tutaj także ekran o przekątnej trzynaście przecinek trzy. Nie jest to Retina i niestety, jeśli ktoś z Was pracował kiedyś na Retinie, czy to MacBooku, czy iMacu, to taka przesiadka może być trochę bolesna, z racji tego, że no ten ekran jest po prostu gorszy i tutaj nie możemy tego jakby zmienić. Natomiast nie jest też tak, że ten ekran jest beznadziejny. Można spokojnie tu przeglądać zdjęcia, oglądać filmy, surfować po internecie i to będzie naprawdę w komfortowych warunkach, z tym, że ta grafika no nie będzie po prostu na najwyższym poziomie, jednak oko o wiele lepiej jakby reaguje na te zdjęcia czy filmy wyświetlane właśnie na ekranie Retina. Ważną kwestią dla niektórych z Was może być to, jak pracuje się z tym MacBookiem, a raczej jego ekranem na dworze. Powiem Wam szczerze, że średnio. Niestety tutaj praca nie jest komfortowa, z racji tego, że no ten ekran po prostu masę rzeczy odbija. Na pewno lepiej mi się pracuje na ekranie Retina, natomiast jeśli musicie pracować na zewnątrz, no to od biedy Wam wystarczy, ale na pewno nie spodziewajcie się jakichś zaskakujących rezultatów. A przechodząc już do sedna, czyli do omówienia wyglądu, mamy tutaj komputer wykonany z jednego kawałka aluminium. Dodatkowo mamy tutaj różne porty, w przeciwieństwie na przykład do MacBooka. Mamy czytnik kart S D, port U S B oraz port Thunderbolt. Natomiast z drugiej strony, jak sobie odwrócimy MacBooka, to mamy kolejny port U S B, mamy wejście na słuchawki i złącze MagSafe dwa. O tym złączu kilka słów Wam powiem, ze względu na to, że to jest naprawdę bardzo fajna, można powiedzieć, technologia zastosowana tutaj od kilku lat w zasadzie w tych MacBookach Air oraz Pro. Z racji tego, że po prostu przy niechcącym wyrwaniu kabla z kontaktu, pociągnięcia go nogą, cokolwiek, nasz komputer zostanie powiedzmy na stole, a nie pociągnie się z kablem. To jak widzicie, nie ma żadnego problemu w praktyce, aby trzymać tego MacBooka cały czas w jednej ręce. Jest on naprawdę tak lekki, że w praktyce tego po prostu nie odczujemy. Teraz kilka słów na temat komponentu, którego chyba najczęściej używamy w przypadku komputera, czyli klawiatury. Mam tutaj tą starą, podświetlaną klawiaturę. Dlaczego mówię starą? Z racji tego, że Apple już w niektórych komputerach zaktualizowało tą klawiaturę o tą funkcję, można technologii powiedzieć, motylkową. To znaczy mamy po prostu inny rodzaj jakby nacisku tych klawiszy. Czy ta klawiatura jest o wiele gorsza? Raczej bym tak nie powiedział. Równie przyjemnie i szybko można na niej pisać, więc tutaj raczej do tego bym się nie przyczepiał. Bardziej mógłbym się do tego przyczepić, że ten model z dwa tysiące szesnastego roku po aktualizacji tej lekkiej, o której zaraz Wam kilka słów więcej powiem, nie dostał Force Toucha, czyli tego gładzika reagującego na siłę nacisku. Wydaje mi się, że Apple spokojnie mogło tu ten gładzik dodać z racji tego, aby podtrzymać, można powiedzieć, taką ciągłość w ofercie swojej. Jeszcze chciałbym Wam wspomnieć o mniej ważnych komponentach, takich jak głośnik czy kamera FaceTime. Zacznijmy od tych pierwszych. Powiem Wam, że te głośniki są no, przeciętne, tak to trzeba powiedzieć. Jakość wydobywającej się muzyki jest taka sobie, no i głośność też raczej nie jest najmocniejsza. Natomiast jeśli chodzi o kamerę, to muszę Wam powiedzieć, że tutaj jest znowu przeciętnie. Ona wystarczy do jakiejś wideokonferencji, natomiast nie spodziewajcie się jakichś kokosów. Teraz kilka słów na temat wydajności tego komputera. Tak jak zapowiadałem Wam w rozpakowaniu tego sprzętu, mówiłem wtedy, że chciałbym zrobić na tym komputerze coś więcej, aniżeli jakaś praca biurowa, do której generalnie ten komputer jest przyzwyczajony. Praca biurowa, przeglądanie internetu, sprawdzanie poczty, z tym nie ma najmniejszego problemu, ten MacBook sobie radzi od tak. Ale co w przypadku, jak zaczynamy montować film na przykład w czymś więcej niż w iMovie, czy obrabiamy zdjęcia nie w jakimś podstawowym programie, tylko na przykład chcemy sobie tutaj odpalić jakiś lepszy program. W moim przypadku był to Final Cut Pro. Chciałem na tym komputerze sobie zmontować kilka filmów i wysłać część z nich na kanał i chyba się udało jeden czy dwa filmy właśnie z tego komputera wysłać i mogliście je zobaczyć. Natomiast jak przebiegał sam proces? Uruchomienie, taki rozruch samego programu, z tym nie ma problemu. Zaczynacie montować, to też raczej nie ma problemu, natomiast w momencie, w którym nakładacie sobie więcej efektów, więcej filmów, robicie jakieś dodatkowe rzeczy, no to ten komputer zaczyna mielić, a raczej ten program i po prostu dochodzi do tego, że się zamraża w pewnych momentach ten program, a raz czy dwa razy nawet mi skraszował. Niestety tutaj nadzwyczajniej w świecie brakuje mocy temu komputerowi, no i też nie możemy mieć za bardzo pretensji, po prostu moc jest jaka jest, no i ten program, ok, on po jakimś czasie, nie wiem, trzy cztery razy dłuższym czasie niż normalnie, coś mi tam wypluje, jakiś efekt finalny, wypluje, mówię w sensie wypuści jakiś, wyrenderuje film, natomiast jest to obarczone tym, że nie jest to w ogóle komfortowe. Musicie się też zmierzyć jakby z dłuższym czasem oczekiwania na to, co on zrobi, ze względu na to, że on lubi sobie po prostu zrobić przerwy, a dodatkowo niestety ten komputer strasznie się grzeje przy tych mocniejszych procesach, to znaczy montowanie filmów Final Cut Pro spowodowało, że ten komputer musiał wejść na wyżyny swoich możliwości i przy tym masakrycznie jakby zaczął się grzać. Praca z tym komputerem na kolanach w ogóle wtedy już nie była komfortowa, więc jeśli macie zamiar robić jakieś cięższe rzeczy częściej na tym komputerze, to zastanowiłbym się po prostu nad wybraniem innego modelu z racji tego, że to nie będzie po prostu dla Was komfortowe, no chyba że jesteście się w stanie przyzwyczaić i zaakceptować to, że będziecie, nie wiem, cztery pięć razy dłużej wykonywać swoją pracę. A jeśli chodzi o granie na tym komputerze, bo też się ktoś może uprzeć i powiedzieć, że na tym trzynastocalowym MacBooku będzie chciał grać. Powiem Wam tak, da się zagrać w gry, ale na pewno nie wszystkie. Na pewno się da zagrać w te gry, które nie wymagają za bardzo mocy. Natomiast w przypadku Wiedźmina, którego miałem naprawdę ochotę tutaj przetestować, Był problem, że po prostu tej gry się nie dało zainstalować. Nie wiem, czy to była wina po prostu braku mocy, czy po prostu wersja nie była dostosowana do tego komputera. Niemniej jednak nawet nie miałem okazji jakby przetestować tego Wiedźmina niestety na tym komputerze. Być może mi się jeszcze to uda, wtedy bym Was poinformował na Facebooku, więc śledźcie mnie uważnie. Natomiast na tę chwilę, jak nagrywam tę recenzję, niestety nie jestem w stanie odpalić. Natomiast jeśli chodzi o jakieś mniej wymagające gry, można powiedzieć nawet Simsy, bo o to często pytacie, myślę, że spokojnie tutaj, może nie na jakichś full detalach, ale to jednak da się odpalić. Natomiast z drugiej strony ten słabszy ekran, słabsza moc, która drzemie w tym komputerze, powoduje to, że ten komputer jest w stanie wytrzymać ogromną ilość czasu na baterii. Na jednym naładowaniu on jest w stanie spokojnie wytrzymać od ósmej powiedzmy do osiemnastej. Naprawdę możecie go przez dziesięć godzin e, używać w taki, można powiedzieć, średnio intensywny sposób. Przeglądacie pocztę, odbieracie maile, coś zrobicie. Natomiast jeśli lekko użytkujecie ten komputer, to spokojnie wytrzyma on te dwa dni i myślę, że to jest świetna propozycja dla wszystkich osób, które pracują w biurze, czy dla studentów, którzy noszą ten komputer na uczelnię, ze względu na to, że w zasadzie nie robicie na nim jakichś super intensywnych rzeczy i myślę, że te dwa dni są spokojnie jakby do osiągnięcia. Podsumowując, trzeba powiedzieć jasno, że nie jest to komputer bez wad, natomiast jest to jeden z najtańszych Maców, które są dostępne w ofercie Apple. I myślę, że jeśli ktoś planuje zacząć przygodę z Macami, a nie oczekuje nie wiadomo jakich rezultatów i nie wiadomo czego będzie oczekiwał od tego komputera, tego sprzętu, to to jest dobra propozycja. Naprawdę warto zainwestować w ten sprzęt z racji tego, że przez dwa, trzy, nawet cztery lata spokojnie Wam posłuży bardzo dobrze. Będziecie mogli cieszyć się naprawdę bardzo dobrą baterią i za co na pewno pokochacie ten komputer. Być może jakąś kwestię pominąłem, więc jeśli macie pytania co do tego sprzętu, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, postaram się Wam odpowiedzieć. Możecie mnie też znaleźć na Twitterze oraz Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!
Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.